Siema, witam was w nowym odcinku z Kto zbuduje lepiej. Jest oczywiście ze mną Antek. Siema.
Nie ma.
No, jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie suba. Dobra, <laughs> my lecimy, dobra. Do budowania. Pierwszy dom, dobra. To leć na swoją połowę.
I sam.
<clears throat> Jak coś, to czas jest około 5 a 7 minut, jakoś tak. Dobra?
Mhm.
Ogólnie jeszcze, tak to zaznaczę. Bo to też nie ma sensu robić na przykład po 15 minut, nie? A my se budujemy. Chcesz coś powiedzieć, Antek? Czy nie? Z
Wygram z tobą!
tobą
Nieprawda, bo ja z tobą.
się okaże, nie? Zależy. A, i oceniamy szczerze, jakby, nie? Nie tak, że na przykład dasz mi jeden, nie? Bo po prostu, tylko szczerze oceniamy, tak, że jak ci się podoba. Tak jakby ktoś to zbudował, nie?
Mhm, skończyłem.
Jo, tak szybko?
No tak szybko. Czekaj, jeszcze nie, jednak nie.
No, zastanów się, Antek, bo to <laughs> nie jest łatwe.
Okej, już skończyłem.
Ja jeszcze trochę. Ja muszę tu zrobić ten dach, jak, no, dach, kurczę.
Mhm.
Dach i drzwi, no wiesz, jeszcze dużo. Dobra. I hopa. Nie patrzymy ogólnie, nie oszukujemy, że patrzymy do kogoś. Wiesz, o co chodzi.
Wiem.
Bo na niektórych odcinkach tak było u innych youtuberów, a ja tak nie chcę. Bo to potem jakby wiesz.
Dawaj, skończyłeś?
No chłopie, czekaj, bo tu się liczą też detale w środku.
A, no to poczekaj, jeszcze nie skończyłem.
Łóż. Co? O. Aha. Nie umiałem wpisać ły tak szczerze. Znaczy, czy nie umiałem, to bym nie powiedział. Po prostu mi się nie chciało. Nie no, żartuję.
Ja już za chwilę. Okej, ja skończyłem.
Ja jeszcze kończę ogólnie domek.
Aleluja. Kurczę, blaszka.
Ja mam coś fajnego.
O, dobra, skończyłeś? Zaczekaj, wezmę sobie tabliczkę.
Tak. To ja pierwszy. Patrzę.
Masz tabliczkę, ja nie patrzę ogólnie.
Okej, ja pierwszy. Okej.
No i piszesz tabliczkę z ocenieniem.
Wow. No okej, najpierw środek. Okej, no. No tak. No ja ci dam tak hop, hop, hop. Okej.
Okej, dobra, ja te... Tak.
Tu jest kibelek.
No ci powiem.
Nie.
Takie... Troszkę za mało miejsca bym powiedział.
Tim. Okej, no ten.
Oj.
Ło, zepsułem.
Dobra. Teraz niszczymy domek. I kolejne, co tam było? Kolejne?
Auto chyba, nie wiem.
To idź sprawdź, a ja się biorę.
Pizza. Pizza była.
Chyba auto, nie?
Nie, chyba. Idę sprawdzić. Nie, pizza.
Pizza drugie. O, będziemy budować pizzę. Dobra. Tylko pamiętaj, że musi. No, powiedz mi po prostu, kiedy będziesz gotowy, nie? Czekaj, ja jeszcze wpiszę team.
Okej.
Jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, ja też. No to budujemy.
Okej.
Kurde, i to nie wygląda jak kółko w ogóle.
Hop, hop, hop.
<laughs>
Wszystko dajmy. To. Mamy to.
Nie, no to nawet koło nie jest.
Teraz wygrałem z tobą na 100%, ale...
No, tak szczerze masz szansę wygrać.
Okej, to da. Hop.
Ej, kurde. Dobra, jest git.
Jednak to zamiast tego. Okej, mamy to.
Ej, bo jest sos pomidorowy i on jest taki. O, tak. Ale tak szczerze bym sobie zjadł taką pizzę.
Ja chętnie, ale no nie ma.
<laughs> Pamiętaj, że tu się nie liczy jakby znaczy wielkość też się liczy, ale nie liczy się tu jakby szybkość, tylko się liczy detal.
Ja tu szukam.
Czekaj, salami jest takie różowe. Tylko to dywa. A, ja mam plan. Dobra, już ci zdradziłem, kurde.
Dobra, teraz serek. Oj. Co się jeszcze daje? Pieczarki się daje. Albo pieczarki. Ja zbytnio nie lubię do pizzy, ale ostatnio polubiłem pieczarki.
Ja też nie lubię.
Dobra, ja już mam skończone. A ty?
Nie. Nie.
Okej.
Okej, weźmie po prostu. Okej, takie.
O, ja wiem co jeszcze. Ja jednak jeszcze nie mam skończonego, bo coś jeszcze. Bo zawsze takie coś jest na pizzach, jak się zamawia. Tak? Że hop. Takie jakby takie o. Zawsze jest na pizzach.
Musi trochę odrobinę więcej zrobić.
No. Nie, dobra, niszczę to.
Ja muszę o wiele więcej zrobić. Hop.
Ja ogólnie moja pizza się prezentuje tak, tylko muszę tu, no tu zniszczyć, nie? Bo tak w jednym miejscu to tego tak nie może być, że to się łączy. A, mój Boże. O, no i teraz jest git.
O, jest trochę większa, okej. To teraz robimy.
Czekaj, co jest jeszcze na pizzy?
Tutaj.
Kukurydza, ale... Albo dobra, będzie kukurydza nawet u mnie. Albo to są oliwki bardziej. Nie wiem tak szczerze, czy to są bardziej oliwki, czy kukurydza. Ej, tak szczerze, moja pizza wygląda bardziej jak kwadrat. Dobra, skończyłeś? Czy ile jeszcze potrzebujesz czasu?
Nie. Robię, robię.
Dobra. Ja może trochę poprawię te boki. Szczerze. To ani trochę nie wygląda jak pizzusia. Chcesz coś powiedzieć jeszcze widzom o pizzy? <laughs>
To jest pyszna. Okej, skończyłem.
Kurde, ja też. Dobra, najpierw ja twoje oceniam teraz.
Okej.
Dobra, widzę, że to poleciałeś w zwykłą tą, jak to się nazywa?
Salami, oj.
Salami, no właśnie. No, spoko, przypieczone.
Jezu. I serek.
Dobra, dam ci takie, bo ładne. Teraz chodź oceń moją.
O.
Moja jest gorsza.
Ło, okej.
Dobra. Wystawiaj opinię <laughs> na Google Maps.
Tabliczkę usunąłem, to sobie zabieram.
Dobra. Ja tak szczerze moje bym ocenił trochę ten.
A i tak.
Ja bym dał taką samą ocenę jak ty, tak szczerze.
Ja ci daję 9 na 10.
Uuu, dzięki.
Bo jest ogromniasta i to jest, no wygląda pysznie.
No wygląda, ale czy jest taka, to bym nie <laughs> powiedział. Dobra, my niszczymy. Tu się niszczy, znaczy nie niszczy się, tylko my niszczymy. Oj, jeszcze kurczę te dywany. Dobra. Drugie, trzecie było chyba auto, nie?
A trzecie było auto. Okej, auto będzie łatwe.
Trzy, dobra, gotowy?
No, gotowy.
Dobra. Ja wiem, jak zrobić kółka, ale tak. To nie ma bata, nie?
Okej, kółka są łatwe.
No tak. Kółka są jeszcze łatwe. I muszą być tu. Takie hop. Oj, nie tu. Dobra. Ja na szczęście. Kiedyś już jakby robiłem auto, ale to no, było dawno. Dobra. Ja kiedyś robiłem samolot, ale samolot jest łatwiejszy w porównaniu do samochodu. <laughs> Bo jakby ja robiłem tylko kółka, nie? A, i tutaj nie liczy się środek ogólnie w tym aucie. Liczy się tylko wygląd zewnętrzny, znaczy no, zewnętrzny, no. Jak coś. Jo, ale moje auto wygląda potężnie. Naprawdę, naprawdę potężnie ci powiem, że wygląda. Nie? Jak tam u ciebie ogólnie? Oj, u mnie dobrze. Na razie.
U mnie też, u mnie też. Okej, ja już prawie skończyłem.
Pamiętaj, że każdy detal się tu liczy, nie?
Ja mam potwora i
Czekaj. Tu. Ja ma... Kurde, nie, nie robię rury wydechowej. Albo robię. Dobra, tu będzie rura wydechowa. O mój Boże, co ja robię? Dobra, ale auto, ci powiem, że moje auto jest akurat potężne. I to mega potężne.
Wcale nie jest zwykłym autem, ale dobra. O, tu też będą szyby. Dobra, ale naprawdę ci powiem, że to wygram, nie? <laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Okej, jeszcze trochę. Ja tu na pewno wygrałam z tobą. Hi, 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 hi.
No, masz szansę, nie? O, zrobimy wyzwanie dla widzów.
Skończyłem.
Dobra, ja jeszcze nie. Robimy wyzwanie dla widzów, wiesz jakie?
Jakie?
Muszą ocenić nasze budowle. Wszystkie, jak dotarli do tego momentu. <laughs> Dobra, ja robię jeszcze szyberdach. I jeszcze...
Uj, jeszcze jednak nie skończyłem, bo muszę już postawić. Nie, okej, mam to.
Spoko, jak nie skończyłeś, to mów, nie?
I skończyłem, skończyłem. A jednak nie, jednak nie.
O kurde, ale moje auto jest potężne, ci powiem.
Trochę się zapomniałem.
Nie no, lepszego auta to ja naprawdę w życiu nie widziałem.
Okej, skończyłem, skończyłem.
Ja jeszcze nie, to poczekasz chwilkę.
Mhm.
Bo ja tylko szybę muszę dodać, przez którą nic nie widać. Ale to już mniejsze. Nie, nie, to już jest nieważne. Ej, a masz lampy? Światła?
No, a oj, poczekaj, bo czegoś mi jednak brakuje. Lampy? Możliwe, że mam.
<laughs> To pamiętaj o nich. Kurde, tak. Nie no tak. Żółte są lampy. Znaczy ja zawsze robiłem żółte lampy, nie? Nie wiem jak ty. Dobra, będą takie lampy. O kurde.
Tak, skończyłem.
Dobra, ja już też. To oceniaj najpierw moje.
To ja pierwszy. Ło, ale gigant. To jest ciężarówka?
<laughs> No właśnie, nie wiem.
Powiem, że nie ma drzwi, dlatego tak oceniam, bo nie ma drzwi.
No, ale to się nie liczy jakby wygląda. Znaczy no, drzwi jest trudno.
Okej, no to ci tak daję. Tak. Albo poczekaj. Jednak tak. Hop, o.
I 7...
Masz.
O kurde, to... Jo!
<laughs> Ale nasza rejestracja.
Patrz, nawet mam wejście. To można normalnie wejść.
Wiesz co? Mi trochę brakuje tutaj tych.
O.
Normalnie tych. Ale jak oceniam, to ci ocenię za detale i takie. Dobra, ja potem podsumuję wszystko.
O! To jest dobra cena. Okej, okej. A następne to jest drzewo.
Jakby, bo no, jak coś, to ja to podsumuję wszystko, co mi się trochę tego nie chce robić.
Nie wiem czemu drzewo.
<laughs>
Kiedy ja mam nawet rejestrację miałem, a ty nie.
No właśnie ci dałem 8, że jesteś lepszy. Bo wiesz, ja ci powiem tylko tyle, nie? Jak ktoś ma lepsze, to możesz mu dać nawet o jeden punkt więcej. Nie musisz mu dawać dwa punkty, możesz dać punkt. To jest twoja decyzja, nie? No ja na przykład raz, jak ktoś miał lepszy ode mnie, nie?
To dawaj.
To mu to nawet przyznałem, dałem mu gorszą ocenę niż ja.
Drzewo.
Jak ja miałem 5 guzi... Okej. Drzewo. Jesteś gotowy na drzewo?
Tak. Ja to skończę raz, dwa.
No, drzewo jest proste. Ja wziąłem świerkowy pień do dębowych liści. Nie no, ale...
Co mówiłeś?
Co?
Co mówiłeś?
Wziąłem świerkowy pień do dębowych liści. <laughs>
Okej, ja skończyłem.
Ja... Ale nie można sadzić ogólnie.
No wiem, wiem, ale ja tego akurat nie zrobiłem.
Jo, to szybko.
Nie wiem, jak ty to zobaczysz.
Dobra. Ja już mam skończone. Zaczynaj!
<laughs>
Ej, no, fajne, no, ci powiem, że dopiero wyrasta drzewko pewnie, nie? Dobra, tak, bo to drzewo, to dam ci, to nie ma nic dodać, nic ująć, bo to jest drzewo, no.
O.
Dobra, teraz tutaj moje, no, moje trochę duże.
Ty też szybko.
Już takie, już, wiesz, jakby drzewo było najprostsze w tym.
Okej. O. Albo też dziewiątka.
Dobra, spoko.
I to koniec filmiku.
Tak, koniec. Jak coś, to będziecie widzieć na ekranie, kto wygrał jakby w punktacji, bo nie liczyłem tego w grze, więc teraz widzicie na ekranie, tak, kto wygrał, ja czy ten pan tu. Dobra, trzymajcie się widzowie, pa pa!